Siemaneczko, jestem Lent, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałem pokazać wam to, co mam za plecami, czyli moją zetereczkę. Też przedstawia się ona właśnie w ten sposób. Myślę, że jest całkiem ładna. Dlaczego znajdujemy się na G1? Ponieważ ZRkę tą będę głównie stosować do driftu, a G1 jest akurat świetnym miejscem do driftu. Tak jeszcze po rozłączeniu lampek się prezentuje. Jeszcze sobie maseczkę podniesiemy, o tak. Dobra. W sumie bez lampek, tak o. Dobra, także myślę, że przejdziemy się teraz tutaj na dół. Potem troszeczkę na 1/4 i już wrócimy normalnie do bazy. Mam nadzieję, że długo to nie będzie trwało. Autko driftuje całkiem fajnie. Można powiedzieć, że kupiłem je od Yasuo, czyli takiego gościa z mojej byłej organizacji. Teraz tam może przyjmiemy go do tej, co jestem teraz, czyli Best Friends, prowadzony przez Multisa. Dobra, także pojedziemy przy okazji. To pewnie zaraz będzie gdzieś bankomat. To powiem wam, co mam zamiar zrobić następnie. Ponieważ ta ZRka mi się spodobała, fajnie wygląda. Auto do driftu, no nic więcej nie chcę, no może VMAX troszeczkę za mały. Ale chodzi mi głównie o drift, tak jak we wszystkich autach. Tak więc mam zamiar sobie pozbierać na MK2 do niej, gdzie wczorajsze 3K już jest. Będę sobie tak zrabiać po 3K dziennie, w weekendy może po 6, po no coś koło tak 5-6. Myślę, że w 2 tygodnie się wyrobię. No ale już sobie będę zarabiać, nigdzie się nie śpieszę. ZRka mi się naprawdę bardzo fajnie, jest bardzo fajna, podoba mi się. Mam zamiar do niej dawać MK2, może jakiś wydech wpadnie. Na pewno jakaś rejka się da, bo rejka to już mogę nawet sobie kupić, ale rejki nie mam zamiaru na razie dawać, ponieważ wolę MK2. I chciałbym wam powiedzieć, że za 2 tygodnie, no tak za 15 w sumie dni, to 2 tygodnie, jeden dzień, mam urodziny. I właśnie ta MK to też jest troszeczkę związana, ponieważ mam zamiar sobie na nią pozbierać, żeby mieć taką właśnie ZRkę MK2. No, na urodziny, coś takiego. Także jak tam będziecie chcieli, to możecie, nie wiem, wbijać na G1, ponieważ często będę na G1, tak jak to ja. Ja często jestem na G1. No, ponieważ się tam driftuję, ponieważ to jest dobre miejsce do driftu. I tak w ogóle to pojechałem za daleko, ale nieważne.
Zapomniałem, że to 1/4 to jest tam. Dobra, się trochę wrócimy. Dobra. Tak więc ciśniemy, ciśniemy. Autko jest oczywiście sportowe, jest to auto ścigantów. Uważane jako drugie najlepsze auto do driftu. Pierwszym jest oczywiście Elegy, to nie ma żadnych dyskusji, przecież to jest wiadomo, że Elegy jest pierwsza. Właśnie miałem taki dylemat, ZRka czy Elegy. I pomyślałem, że jednak ZRka, ponieważ mi się bardziej podoba. Ogólnie to właśnie takie wysuwane światła, znaczy otwierane, wysuwane, jak to tam każdy mówi. No ale driftuje moim zdaniem się fajnie. VMAX 167 podobno, chociaż ja tego nie widzę. No podobno pisze wszędzie, że jest 67 i że po MK2 będzie prawie 90 jechało. To jest oczywiście tako dziwne, to jest trochę dziwne. Mam nadzieję, że odcinek nie będzie długi. Też nie chcę jakoś super długo. Tak jak mówiłem, mniej więcej za 2 tygodnie mam urodziny. Czy dokładnie 16 marca oczywiście. No ale także to światło nieważne. Przejedźmy się. Zero skręcania. Nie wiem, czy będzie potrzeba. Chyba będzie potrzeba, ale no. 9 sekund. 9,069, no. Może być. Nie jest źle, dobra. Tak więc, tak jak mówiłem, autko jest fajne. To, co ma w tunet, to te lampy. Drastic Blue. Prawdopodobnie jakieś 80%, ponieważ niedawno były zakładane. Znaczy nie przeze mnie, ale niedawno były zakładane. Można powiedzieć, że kupiłem ją już za jakieś 120k, chociaż w sumie to ja oddałem. Znaczy no... Akurat ta Sabra, którą ja miałem, której oczywiście nie pokazałem na odcinku niestety, ponieważ za szybko się to stało. No, 76%. No, dobra, wyjeżdżam stąd, bo muzyka.
No i Megi, klasyk. No i ten, no, wlot. Właśnie Suło miał robić ją full visual, czyli jeszcze dodać wydechy i te, no, progi. Chociaż progi to tak, progi chyba 8K kosztują, wydechy 12 to jest jakieś 20K. Równie dobrze mógłbym to sobie na początek i dopiero potem MK2, ale pomyślałem, że na początek MK2, żeby to fajnie driftowało. Potem zrobię właśnie sobie full visual i potem MK1 dowalę i taki pewnie będzie mój plan. No chyba że sobie tą ZRkę już sprzedam, ale prawdopodobnie jak będę coś do niej montować, to już jej nie będę sprzedawać. Jeżeli bym ją sprzedawał, to właśnie w tym stanie, jakim jest teraz. Bo po prostu potem, jak już zamontuję sobie to całe tunę, to jakieś... Niestety każdy patrzy po demoncie niż po osiągach i tak dalej. Tak więc po prostu... No. Tak więc po prostu nie będzie mi się opłacało to sprzedawać. A moim zdaniem ZRka jest fajna i zasługuje na takie właśnie rzeczy. Oj, oj, oj. A właśnie fajne w ZRce jest to, że jedyne co się może w niej zniszczyć, akurat światła się nie zniszczyły, ale jedyne co się może w niej zniszczyć to silnik, drzwi, maska, tylny zderzak i lampy. I to jest tyle. No i ewentualnie jeszcze przednia szyba, chociaż tego jeszcze nawet nie doświadczyłem. Zobaczmy, czy ktoś jest. W webku jest, pozdrawiam. Tak, bo to coś nas mało. Podchodziło parę osób. Organizacja jest prywatna, nawet nie pisze do mnie rzeczy rekrutacja. No chyba że macie Skype'a, no to wtedy jakoś może damy radę Skype'a, czy tam TS-a, czy Mumbla. Byle jaki komunikator głosowy, jeżeli macie, ponieważ właśnie o tym się głównie to opiera, że my sobie razem ze sobą gadamy, się znamy, wszyscy się tutaj znamy. Dobra. Mam nadzieję, że... No dobra, światła nie weszły. Kij z tym. Tak więc ja się z wami żegnam. Ja byłem Lent, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!